Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest piątek, 4 lutego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Zastanówmy się, kochani, co doprowadziło do śmierci Jana Chrzciciela. Przypomnijmy, że miało to miejsce podczas urodzin Heroda, kiedy córka Herodiady pięknie tańczyła, kiedy król zachwycił się nią i zapałał pożądaniem wobec tej dziewczyny, w sposób nierozważny, bezmyślny złożył przysięgę wobec współbiesiadników i wobec tego dziewczęcia, że da jej wszystko, o cokolwiek poprosi. Powiedział, nawet połowę mojego królestwa jestem w stanie ci dać, tylko poproś. I wtedy ta dziewczyna poszła do swojej matki, do Herodiady i spytała, o co mam prosić króla. I wtedy ta doradziła jej, poproś natychmiast o głowę Jana Chrzciciela. Przypomnijmy, że Jan Chrzciciel znajdował się w więzieniu, dlatego że śmiał upomnieć króla, mówiąc mu, że popełnia grzech cudzołóstwa, dlatego że nie wolno mu brać żony swojego brata Filipa. On natomiast to uczynił. Zauważmy, kochani, Jan Chrzciciel, bardzo przejrzysta osobowość. Człowiek, który zawsze staje w obronie prawdy, bez względu na okoliczności, nawet wtedy, kiedy to zagraża jego życiu. I również Herodiada, ta, która jest podstępna, która kusi do zła, a Herod pośrodku. Herod bardzo często i bardzo chętnie słuchał Jana Chrzciciela. Chciał go tylko uciszyć, nie chciał mu zrobić krzywdy. Natomiast Herodiada chciała się go kompletnie pozbyć. Czy my, kochani, czasem nie jesteśmy podobni do takiego Heroda, który słucha głosu z jednej strony i z drugiej strony i właściwie nie mamy swojego zdania. Stoimy w takim duchowym i moralnym rozkroku. Nie jest to komfortowa sytuacja. I wróćmy, kochani, do naszego pytania, co tak naprawdę zabiło Jana Chrzciciela? Czy prawda go zabiła? Czy może raczej nienawiść Herodiady, dla której stał się niewygodnym, stał się wyrzutem sumienia dla króla Heroda? Jana Chrzciciela zabiła również pycha króla, dlatego że złożył przysięgę. Święty Jan Chryzostom nazywa przysięgę bardzo poważnym grzechem, dlatego że człowiek, który przysięga, to tak jakby był pewien siebie. A przecież nie jesteśmy pewni siebie. Tak naprawdę wiemy o tym, że do Pana Boga należy ostatnie słowo. I nikt z nas nie może w sposób stuprocentowy gwarantować tego, co ma się stać. A więc kiedy gwarantujemy, kiedy przysięgamy, to popełniamy grzech pychy. A ktoś z was powie, no dobrze, a co z przysięgą małżeńską, a co z przysięgą kapłańską? Zauważmy, że podczas składania tej przysięgi małżeńskiej są tam takie słowa: Oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci, tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. A więc wzywamy Pana Boga, żeby On nam dopomógł, żeby to nasze postanowienie spełniło się. I tylko spełni się tylko w tym momencie, kiedy zaufamy Panu Bogu i kiedy Pan Bóg nam w tym pomoże. Czy jest coś jeszcze, co sprawiło, że Jan Chrzciciel został zamordowany, że została mu odcięta głowa? Jestem przekonany, że pożądliwość królewska. Kiedy zobaczył tańczącą kobietę, to mówiąc kolokwialnie, chłop stracił głowę. Podczas gdy Pan Bóg chce, żebyśmy mieli głowę na karku, żebyśmy byli ludźmi, którzy potrafią panować nad swoimi emocjami, swoimi pożądliwościami. Wyobraźcie sobie, kochani, że w biblijnym języku greckim jest jedno słowo na określenie świadka i na określenie męczennika. Jest to słowo martys. Jedno słowo na określenie dwóch rzeczywistości. A może jest to jedna rzeczywistość, bo ktoś, kto świadczy do tego stopnia, że jest w stanie poświęcić swoje własne życie, może jest najbardziej chyba wiarygodnym świadkiem. I takim właśnie był święty Jan Chrzciciel. Na zakończenie, kochani, życzę Wam i również sobie, żebyśmy mieli taką odwagę, byśmy nie ulegali zmowie milczenia, abyśmy potrafili upominać, bez względu na to, kto to jest. Oczywiście starali się w taki sposób upominać, żeby osoba, którą upominamy, nie miała wrażenia, że robimy to z jakiejś zemsty albo z chęci wywyższenia się, ale żeby odczuwała tę prawdę, że zależy nam tylko i wyłącznie na dobru tej osoby. Żebyśmy nie byli też tacy rozdwojeni, tak jak Herod pomiędzy Janem Chrzcicielem i Herodiadą, żebyśmy mieli taki kręgosłup duchowy, żebyśmy wiedzieli, że to Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.